Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Volkswagen Touareg to jednostka napędowa produkcji szwedzkiej. Touareg jest uważany za jeden z najbardziej rozpowszechnionych crossoverów współczesnych czasów wśród średniej klasy ludności. Prostota konstrukcji, niezawodność i tania konserwacja sprawiły, że silniki te stały się ulubieńcami wielu kierowców. Specyfikacje i pojemność skokowa. Wszystkie układy napędowe Volkswagena Touarega zostały opracowane przez koncern Volkswagen. Jest to starszy brat modelu Tiguan. Do głównych konkurentów można przypisać Toyota Land Cruiser Prado slash cztery Runner, Honda Pilot, Range Rover Sport, Lexus R X, Mercedes-Benz M L, B M W X pięć, Mitsubishi Pajero, Subaru Tribeca i inne, podobnej wielkości S U V Y. Przez dwa generacje produkcji opracowano i wprowadzono całkiem sporo jednostek napędowych o różnych pojemnościach. Rozważmy klasyfikację i różnorodność silników wprowadzonych do Touarega w całym okresie produkcji. jeden Generacja, dwa tysiące dwa do dwa tysiące dziesięć. Volkswagen Touareg, dwieście dwadzieścia kilometrów, trzy przecinek dwa litra. Volkswagen Touareg, dwieście czterdzieści jeden kilometrów, trzy przecinek dwa litra. Volkswagen Touareg, dwieście osiemdziesiąt kilometrów, trzy przecinek sześć litra. Volkswagen Touareg, trzysta dziesięć kilometrów, cztery przecinek dwa litra. Volkswagen Touareg, trzysta pięćdziesiąt kilometrów, cztery przecinek dwa litra. Volkswagen Touareg, czterysta pięćdziesiąt kilometrów, sześć przecinek zero litrów. Volkswagen Touareg, sto siedemdziesiąt cztery kilometry, dwa przecinek pięć litra. D D Volkswagen Touareg, dwieście dwadzieścia pięć kilometrów, trzy przecinek zero L. D D Volkswagen Touareg, dwieście czterdzieści kilometrów, trzy przecinek zero L. D D Volkswagen Touareg, trzysta trzynaście kilometrów, pięć przecinek zero L. D D Volkswagen Touareg, trzysta pięćdziesiąt kilometrów, pięć przecinek zero L. D D Silnik V osiem V W Touareg. Dwa generacje, dwa tysiące dziesięć, obecnie Volkswagen Touareg, dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów, trzy przecinek zero L. Volkswagen Touareg, trzysta trzydzieści trzy kilometrów, trzy przecinek zero L. Volkswagen Touareg, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, trzy przecinek sześć L. Volkswagen Touareg, dwieście osiemdziesiąt kilometrów, trzy przecinek sześć litra. Volkswagen Touareg, trzysta sześćdziesiąt kilometrów, cztery przecinek dwa litra. Volkswagen Touareg, dwieście cztery kilometry, trzy przecinek zero litra. D D Volkswagen Touareg, dwieście czterdzieści kilometrów, trzy przecinek zero L D Volkswagen Touareg, dwieście czterdzieści pięć kilometrów, trzy przecinek zero L D Volkswagen Touareg, trzysta czterdzieści kilometrów, cztery przecinek dwa L D Silnik wsi V W Touareg. Serwis. Jednostki napędowe Volkswagena Touarega są serwisowane w taki sam sposób, jak wszystkie silniki V A G. Interwał serwisowy wynosi piętnaście tysięcy kilometrów. Silniki można serwisować zarówno w serwisie samochodowym, jak i własnoręcznie. Diagnostyka i naprawa silnika Volkswagen Touareg. Volkswagen Touareg ma wystarczająco szeroką gamę modeli jednostek napędowych, która zadowoli każdego kierowcę. Serwisowanie silników jest dość proste, ale naprawa będzie musiała być przeprowadzona w serwisie samochodowym.